Witamy Was bardzo serdecznie w drugiej części naszego webinaru, w którym przygotowujemy wszystkie zainteresowane osoby do tego, jak wziąć udział w rozmowie rekrutacyjnej. Pierwsza część, którą nagrywałyśmy wspólnie z Edytą, dotyczyła tego, jak szukać pracy, jak przygotować odpowiednie CV. Natomiast dzisiaj jestem tutaj razem z Moniką Paciorkowską-Krawców i będziemy rozmawiali o tym, jak przygotować się do rozmowy, którą już mamy umówioną.
Cześć!
Czyli jak odpowiednio przygotować się, jakie mogą być pytania, jakie ma podejście do tego rekruter, tak żeby zminimalizować Wasz stres, bo domyślamy się, że to może być dosyć stresująca sytuacja. Zaczęłabym tutaj od tego, żeby każdy z Was miał zawsze to przeświadczenie, że to jest rozmowa z drugim człowiekiem, który chciałby spędzić miło, sympatycznie czas, który dobrze Wam życzy, bo tak naprawdę każdy rekruter jest osobą, która Was rekomenduje, której też zależy na tym, żeby odnaleźć tą odpowiednią osobę na odpowiednie stanowisko. Także będzie tutaj kluczowe pozytywne nastawienie i też wcześniejsze nastawienie się na miłą rozmowę po prostu. Także to jest pierwsza rzecz, na którą tutaj chciałabym zwrócić uwagę. Dodatkowo, jeżeli chodzi o wszystkie rozmowy rekrutacyjne, może się tak zdarzyć, że będzie ich wiele. Do każdej z nich miejcie dobre nastawienie, traktujcie to tak samo poważnie, pierwszą rozmowę, jak i tą piątą, szóstą, bo za każdym razem może być tak, że to po prostu jest ta rozmowa, na której znajdziecie swoją wymarzoną pracę.
Dokładnie tak. I jak jesteśmy już przy indywidualnym podejściu, warto też indywidualnie podejść do formy prowadzenia rozmowy, którą zaproponuje Wam pracodawca. Niezależnie od tego, czy jest to rozmowa zdalna, bardzo modna teraz rozmowa wideo, czy telefoniczna, czy spotkanie bezpośrednie, musimy jakby być w pełni przygotowani i poważnie ją traktować. W obecnych czasach zdarza się tak, że w ogóle nie ma spotkania bezpośredniego, a kandydat osobiście poznaje się jakby z reprezentantami firmy dopiero podczas pierwszego dnia pracy. Więc nie bagatelizujemy rozmów zdalnych. Taka byłaby moja pierwsza rada. I patrząc już na to podejście, mam takich kilka rad, jak się przygotować. Po pierwsze, zadbaj o komfort, czyli jeżeli jest to rozmowa zdalna, postaraj się zaplanować ją w takim terminie, aby zupełnie jakby wyeliminować w maksymalnym stopniu, na ile to jest możliwe, jakieś rzeczy, które mogłyby Ci przeszkadzać. Czyli jeżeli jesteś w domu, poinformuj o tym domowników, że ten czas jest dla Ciebie ważny i gdzieś tam prosisz o ciszę.
Jeżeli chodzi dalej o kwestie techniczne, bardzo ważne w rozmowie telefonicznej zasięg, naładowana bateria, w rozmowie wideo możesz zadzwonić do przyjaciela, do znajomego, sprawdzić dźwięk, sprawdzić jakość wizji.
Dokładnie.
Jeżeli chodzi o spotkanie bezpośrednie i kwestie techniczne, warto chociażby sprawdzić sobie dojazd do firmy, ile czasu zajmie, tak żeby się nie spóźnić i też dodatkowo nie generować stresów. Co dalej? Bardzo ważne, ubiór. W internecie jest bardzo dużo bardzo fajnych porad na temat tego, jak się ubrać. Ja podkreśliłabym tylko, że warto postawić na klasyczny look i bardziej stonowane, bezpieczne kolory, ale też, co ważne, żeby czuć się komfortowo i wygodnie, bo elegancko nie znaczy sztywno i myślę, że nasze dzisiejsze looki typu bawełniany t-shirt i jakaś bardziej elegancka marynarka sprawdzi się na rozmowie rekrutacyjnej, a uwierzcie, jest wygodnie.
Dokładnie. Dokładnie, wygoda przede wszystkim. Jeżeli chodzi o wygodę i o komfort, ja też mam zawsze taką radę dla kandydatów, żeby po prostu przygotować sobie coś do pisania, ale nawet szklankę wody, żeby po prostu mieć zawsze w głowie to, że jeżeli nam zaschnie w gardle, a będziemy dostawali dużo pytań, to rzeczywiście można sobie zawsze wziąć łyka i wtedy czujemy się bardziej komfortowo.
Nie wstydźmy się poprosić nawet o szklankę wody, nie jest to nic złego, każdy rekruter <laughs> powinien przygotować.
Tak. Dokładnie. Zaznaczymy tutaj, że jeżeli chodzi o kwestię związaną z rozmowami rekrutacyjnymi, najczęściej są to dwa etapy, dwie drogi do tego, żeby porozmawiać z firmą. Pierwsza to będzie przedstawicielstwo działu HR, czyli rozmowa z rekruterkami, rozmowa z specjalistą do spraw HR i ta rozmowa może się troszeczkę różnić od tego, w jaki sposób będzie wyglądała rozmowa z bezpośrednim przełożonym, na przykład z osobą techniczną, czy z innego rodzaju przedstawicielem firmy, który nie jest w dziale zasobów ludzkich. Także tutaj nasze porady, jeżeli chodzi o ten pierwszy rodzaj osób, z którymi rozmawiamy, czyli z rekruterkami, z osobami z działu HR. No przede wszystkim miejcie na uwadze to, że takie osoby będą chciały podpytać Was o Wasze preferencje, ale też sprawdzić to, jakimi jesteście osobami, jak radzicie sobie w sytuacjach stresowych, czy lubicie pracować w zespole. To są takie pytania, które mogą się Wam wydawać mało istotne, a jednak one mogą być kluczowe podczas rekrutacji. Dodatkowo też wszystkie takie aspekty techniczne, po prostu organizacyjne będą tutaj na pewno od Was wymagane, żeby po prostu o tym wszystkim opowiedzieć. Także przechodząc do tej drugiej naszej grupy rekrutacyjnej, czyli do przełożonych, do osób technicznych, no to tutaj mogą się pojawić innego rodzaju pytania.
Ja podkreślam, że obydwie te formy są równie istotne. Warto się przygotować do tego tak samo poważnie, do rozmowy z rekruterem, jak i do rozmowy z potencjalnym przełożonym. To wszystko jest kluczowe i bardzo ważne, żebyśmy się zaprezentowali po prostu pozytywnie i wykazali tą motywację do pracy akurat w tej firmie.
Niezależnie od tego, kogo mamy z drugiej strony, warto zastanowić się nad odpowiedziami na pytania, które padają bardzo często.
Mhm.
Więc na początku, jeszcze zanim do tych pytań, warto przygotować sobie informacje na temat firmy. Jakby bardzo dobrze widziane jest to, że doskonale wiemy, do jakiej firmy idziemy, o jakim profilu, jakiej wielkości i pomimo tego, że wysłaliśmy 50 CV do 50 różnych organizacji, idąc na to jedno spotkanie, powinniśmy wiedzieć jak najwięcej na temat tej jednej firmy.
Mhm.
Dodatkowo zazwyczaj dostajemy informacje o tym, z kim będziemy rozmawiać, więc warto sprawdzić sobie chociażby na profesjonalnych portalach LinkedIn czy Golden Line, co to za osoby, czy właśnie są to przedstawiciele działu HR, czy osoby techniczne, zobaczyć gdzieś tam ich ścieżkę kariery i zastanowić się nad tym, gdzie mogły być jakieś punkty styku, jeżeli chodzi o rozmowę i przedstawienie swojej osoby.
Mhm. Dokładnie. Mhm. Mhm.
Następnie warto też przygotować sobie, czy powtórzyć, jeszcze raz przeczytać opis stanowiska, na które aplikowaliśmy.
Mhm.
Bardzo ważne jest to, aby wiedzieć, po co jesteśmy w danej firmie, po co uczestniczymy w tej rekrutacji, co chcielibyśmy robić, wnieść i wiedząc, czego oczekuje firma, czego gdzieś tam wymaga, zawsze będzie nam łatwiej w tej rozmowie po prostu jakoś przejść.
Mhm. Tak. Dokładnie. Szczególnie, że najczęściej pytania od rekruterów są po prostu skopiowaniem tego, co jest w wymaganiach. To są właśnie te umiejętności, których my poszukujemy. Chcemy się dowiedzieć, czy robiliście to, czego poszukuje dana firma.
Tak, albo podobne rzeczy, które jakby wskażą na to, że macie kwalifikacje, żeby robić to, co tutaj będzie potrzebne.
Mhm. Mhm.
A co do pytań, które powtórzą się na pewno albo z dozą dużą prawdopodobieństwa, czyli pytanie o motywację, które może mieć dwa wymiary. Z jednej strony rekruter będzie chciał wiedzieć, dlaczego chcecie opuścić daną firmę albo dlaczego już ją opuściliście, a z drugiej strony, dlaczego chcecie przyjść do danej organizacji, co takiego jest fajnego w niej, w oferowanym stanowisku pracy.
Mhm. Mhm.
Więc tutaj często rekruterzy dosyć mocno wypytują, pogłębiają ten temat i nie wystarczy powiedzieć standardowego rozwoju zawodowego, tak?
Mhm. Mhm.
Warto przygotować sobie troszeczkę dłuższą wypowiedź.
Mhm.
Kolejne pytanie, które padnie na pewno, oczekiwania finansowe. W warunkach naszego rynku polskiego, no jakby Wskazywanie budżetu nie jest standardem. I to pytanie często po prostu pada, warto się zastanowić, jak to wygląda w naszej sytuacji. Dalej, powody zmian poprzednich pracodawców. Warto przygotować sobie taką wypowiedź dotyczącą całej naszej ścieżki kariery, a nie tylko ostatniego miejsca pracy, bo często rekruter jakby chciałby poznać naszą osobę poprzez decyzje, które podejmowaliśmy.
Tak, ja tutaj dopowiem, żebyście w tym momencie nie czuli się wypytywani, to nie jest szukanie jakichś haków, to jest bardziej kwestia tego, żeby zrozumieć dobrze, co Was zachęca do tego, żeby zmienić pracę, co Was zniechęca u danego pracodawcy, także szczerość tutaj będzie podstawą.
Absolutnie. Kolejne pytanie, które na pewno padnie. Okres wypowiedzenia. Sprawdź w swojej umowie, ile on wynosi w danym momencie, bo jest różny w zależności od rodzaju umowy i od długości współpracy, którą mamy już z danym pracodawcą. Coś, nad czym warto się też zastanowić, to porażki i słabe strony. Wiadomo, że chcemy mówić o samych sukcesach, superlatywach i swoich atutach, ale niestety takie pytania też padają. Jesteśmy tylko ludźmi i nikogo jakby nie zrazimy do siebie, mówiąc szczerze, że jakaś tam porażka zawodowa nam się przytrafiła, więc warto sobie takie przykłady gdzieś tam przygotować.
Tak. Mogą się pojawić takie pytania, na przykład, jak sobie radzisz w sytuacji stresowej? Czy zdarzyło Ci się otrzymać negatywny feedback i jak sobie z nim poradziłeś, jak zareagowałeś? Warto się przygotować po prostu już przed rozmową i wtedy jesteśmy gotowi na te pytania o tych mocnych stronach, ale również o takich sytuacjach ciężkich.
Dokładnie. Na koniec coś, co warto sobie przygotować, to oczywiście lista pytań do pracodawcy. Pamiętajmy, że rozmowa rekrutacyjna to nie jest jakby jednostronne spotkanie. To jest spotkanie dwustronne, kiedy my jako kandydaci również mamy prawo zadawać pytania, dowiedzieć się więcej na temat stanowiska, zespołu, potencjalnego przełożonego, struktury, środowiska pracy i tak dalej.
Dokładnie.
Oczywiście też oferty.
Dokładnie. Zdradzimy Wam kilka sekretów odnośnie tego, co można mówić rekruterowi, czego nie należy jemu powiedzieć, co on by chciał usłyszeć. Przede wszystkim tutaj zaznaczyłabym, że najważniejsze jest to, żeby po prostu być szczerym, prawdomównym, żeby pokazać możliwie jak najwięcej od siebie i zaprezentować się pozytywnie, ale też opowiedzieć, jeżeli były jakieś sytuacje u poprzedniego pracodawcy problematyczne, stresowe i to Was zachęciło, tak jak tutaj Monika opowiadała o zmianie na przykład pracy. Szczerze o tym rozmawiajmy, jakby wszyscy jesteśmy ludźmi, każdy ma z nas jakieś swoje własne zdanie na różne tematy. Natomiast często spotykamy się z takim myśleniem, że przed nowym pracodawcą nie należy negatywnie mówić o swoim poprzednim pracodawcy.
I tutaj potwierdziłabym to, że tak negatywnie rzeczywiście być może nie, ale z kulturą szczerze opowiedzieć, jeżeli były jakieś tutaj problematyczne sytuacje, spokojnie możemy na ten temat porozmawiać z rekruterem czy z potencjalnym przełożonym podczas rozmowy rekrutacyjnej. Ta szczerość też jest bardzo istotna w kontekście tego, jak my oceniamy Waszą motywację do zmiany pracy. Jeżeli widzimy, że dana osoba jest zainteresowana tylko kwestiami finansowymi, a nie do końca podoba jej się profil tej firmy, czy na przykład sama nam opowiada o tym, że nie jest jeszcze zdecydowana na zmianę pracy, no to tutaj też to bierzemy pod uwagę, także miło by było z Waszej strony, jeżeli pokazalibyście nam tą motywację do zmiany pracy, dobre nastawienie, pozytywne nastawienie do ludzi, do zespołu, to jest też zawsze bardzo dobra cecha. Także na pewno to są takie kwestie, o których można mówić rekruterowi, rekruter chce tego słuchać. Kolejnym ważnym aspektem, tutaj Monika o tym wspominała wcześniej, jest kwestia Waszych pytań do rekrutera czy do potencjalnego pracodawcy. I tutaj lista jak najbardziej, bądźcie Wy też przygotowani na pytania od Was do nas. Natomiast taką dobrą radą byłoby to, żeby pytania o dodatkowe benefity, o system premiowy czy o swoje wynagrodzenie, żeby je zadawać możliwie na samym końcu rozmowy. Wtedy na początku będziecie mogli opowiedzieć o swoich kompetencjach, podpytać ewentualnie o zadania, które są na danym stanowisku pracy, a na samym końcu dowiedzieć się tego, co jest oferowane. Chodzi tutaj o to, żeby nie zaprezentować się w sposób taki roszczeniowy. Każdy rekruter tego jakby unika i zwraca na to uwagę, więc wydaje mi się, że też to będzie dla Was dobra rada, żeby po prostu zostawić sobie takie pytania ewentualnie na sam koniec. Dodatkowo też, jeżeli rzeczywiście są takie kwestie, których nie było w ogłoszeniu i zapytacie o to, to nigdy nie będzie problem. To też pokaże, że po prostu przeanalizowaliście dobrze daną ofertę i jesteście przygotowani do rozmowy rekrutacyjnej.
Dokładnie tak. Benefity, premie oczywiście są ważne, po prostu nie wysuwajmy ich na pierwszy plan.
Dokładnie.
A dowiedzieć oczywiście się warto.
Może też opowiedzmy tutaj o tym, jeżeli zdarzyło się tak, że to Was wyhaczył rekruter na LinkedInie i to Wy zostaliście przez niego zaproszeni do rozmowy rekrutacyjnej, wtedy ta motywacja i to pozytywne nastawienie jest tak samo istotne, jak w momencie, kiedy to Wy staracie się o pracę i wysyłacie na przykład swoje CV przez ogłoszenie o pracę. To jest dosyć istotne, bo to może jeszcze zwiększyć Wasze szanse w znalezieniu tego idealnego miejsca pracy.
Dokładnie.
Chyba to wszystko, co udało nam się zebrać na dzisiaj. Także serdecznie dziękujemy za poświęcony czas na wysłuchanie i jeżeli pojawiają się jakiekolwiek pytania, zapraszamy do komentowania naszego webinaru, ewentualnie kontaktu gdzieś tam osobistego na portalach, gdzie jesteśmy.
Bergman Engineering. Łączymy specjalistów.